Do mrocznych, kryminalnych opowieści pióra Rachel Abbott powracam z przyjemnością, dlatego że jak dotąd nigdy mnie nie zawiodły, a było ich całkiem sporo. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Zamknij drzwi pióra Rachel Abbott właśnie od wydawnictwa FILIA to kolejny prześwietny tom kryminalno-thrillerowej serii z inspektorem Tomem Douglasem na czele. Ale kto jeszcze nie czytał tej serii, ten nie musi się obawiać. Co prawda życie inspektora toczy się tutaj dalej, ale u Rachel Abbott na pierwszy plan wybijają się zawsze ofiary i ich wyjątkowe historie. Powiem Wam tylko, że ta autorka dobrze wie, jak nas wystraszyć, zaniepokoić i sprawić, że nie będziemy mogli się oderwać, a tej fabuły raczej nikt nie przewidzi. Joe Palmer zdaje się mieć niemal wszystko, czego mogłaby tylko zapragnąć. Kochający mąż, mała córeczka, rozwijająca się powoli kariera miejscowej aktorki. Kiedy pewnego wieczora ktoś puka do jej drzwi, Joe nie zdaje sobie sprawy z tego, że za chwilę rozpocznie się prawdziwy koszmar. Policja aresztuje jej męża, opieka społeczna przejmie jej dziecko, a to całe perfekcyjne życie nagle legnie w gruzach. Joe jednak szybko orientuje się, że coś tutaj poszło nie tak, że ludzie, którzy aresztowali jej męża, którzy zabrali jej dziecko, nie byli tymi, za których się podali. Czy to możliwe, że do Joe powróciła jej przeszłość? Na powieściach Rachel Abbott jeszcze nigdy dotąd się nie zawiodłam. Ta brytyjska autorka z prawdziwą wprawą snuje kolejne kryminalne, thrillerowe fabuły, burzy całkowicie życie swoich bohaterów i wywraca wszystko im do góry nogami. Wszystkie jej historie są obiektywnie dobre, czasami bardziej realistyczne, czasami mniej, ale każda napisana jest w taki sposób, że czytelnik budzi się dopiero gdzieś na ostatniej stronie. Jednak prawdziwą specjalnością Rachel Abbott są jej bohaterowie. W początku wydają się być jedynie ofiarami niesprzyjających im okoliczności, ale z czasem okazuje się, że i oni mają coś tutaj za uszami. Moralny konflikt jest podstawą opowieści tej autorki, a tworzy ten konflikt, by wzmożyć czujność u swojego czytelnika. Stawia naszą wyobraźnię na ostrzu noża i zadaje te najważniejsze pytania, a odpowiedzi, jakie dostaniemy, nie będą takie oczywiste. To, co mnie osobiście najbardziej poruszyło w tej historii, to jest sposób porwania rodziny Joe. To zło, które przyczaiło się za pozorami dobra, które ukryło swoją mroczną twarz za maską, dobrych intencji. A w tle system, system, który nigdy nie był i nigdy nie będzie doskonały. Zamknij drzwi to z pewnością nie jest moje ostatnie spotkanie z prozą Rachel Abbott. Jeszcze niejednokrotnie Wam opowiem o jej kryminałach, tego możecie być pewni. I będę powtarzać, warto poznać jej pióro, warto zapoznać się z jej książkami, tym bardziej jeżeli jesteście miłośnikami tego gatunku. Ta autorka nie może Was po prostu ominąć. Polecam Wam z całego serducha i zapraszam też do oglądania poprzednich recenzji opowieści tej autorki.
Wszystkie te recenzje są bez spoilerów, historia Toma Douglasa kontynuuje się albo powraca do przeszłości, ale niczego z niej nie zdradzam, dlatego że tak jak powiedziałam, u Rachel Abbott najważniejsze są ofiary i ich historie. A ja jestem ciekawa, czy znacie książki Rachel Abbott i która część serii z Tomem Douglasem jest Waszą ulubioną. A ja zapraszam Was razem z wydawnictwem FILIA na konkurs Jeden tom Zamknij drzwi do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: Wasza ulubiona seria kryminalna to? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do 15 listopada, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Tak jak, kochani, powiedziałam na początku, książki Rachel Abbott uznaję za obiektywnie dobre i sięgam po wszystkie historie pisane spod jej pióra, bo jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Jestem ciekawa, która z jej opowieści jest Waszą ulubioną. Ja myślę, że moją ulubioną historią do tej pory pozostaje Obce dziecko, również właśnie z serii z Tomem Douglasem. Pamiętam, że zrobiło na mnie olbrzymie wrażenie i do teraz jeszcze wspominam tę fabułę. Możecie sobie poczytać o tej książce, jak i o poprzednich na Wielkim Buku. Możecie również znaleźć recenzje filmowe tutaj na kanale. Zachęcam Was, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to nie mogłam Was ominąć premiery książkowe października. Tylko 20 książkowych premier. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Rozgoście się, jeśli Wam się tu spodoba. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!